Nowy ujędrniający żel pod prysznic Dove. Dla nas, kobiet, które nie są supermodelkami. Teraz pierwszy krok ku jędrnemu ciału zaczyna się pod prysznicem. Nowy ujędrniający żel pod prysznic Dove. Piękne kształty, kobiece kształty.
Dzień dobry, robię test. Poleję panią olejem. Nie! Co pani robi? A teraz pokażę, jak działa nowy Vanish Oxy Action.